Od Opola do Jarocina. Max Cegielski i Narodowe Centrum Polskiej Piosenki zapraszają. Odcinek dziewiąty. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty.
Między Metalmanią i Jarocinem oraz Pomarańczowa Alternatywa i Praffdata.
Ja jednak widzę krew Boga. Ja ciągle widzę krew Boga. Ale nie płacz, siostro, nie spójrz, co tutaj jest.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku dla młodego pokolenia Solidarność to banda nudziarzy, zgredów i boomersów. Oprócz R S A i W I P, o których było w poprzednim odcinku, rozwijają działalność Niezależne Zrzeszenie Studentów, a także radykalna Solidarność Walcząca i artystyczna Pomarańczowa Alternatywa. Ta ostatnia pod wodzą Waldemara Fydrycha, ksywa Major, przedrzeźnia władzę i system, organizując uliczne akcje i happeningi we Wrocławiu. Major wprowadza ferment już podczas strajków studenckich w osiemdziesiątym pierwszym, publikując manifest surrealizmu socjalistycznego. Ale poważna opozycja uznaje wtedy, że to jakieś jaja, zbyt groźne dla poważnej walki. Wiosną ma miejsce jedna z pierwszych dużych akcji Pomarańczowej Alternatywy, wkrótce naśladowanej także w Warszawie. Tuba, czyli zadymianie miasta. Organizatorzy podpalają na ulicach Wrocławia wielkie kolorowe tuby, robiąc dosłownie zadymę. Z kolei w Trójmieście odbywa się zlot cynicznej młodzieży ery atomowej. To początki Totartu i Cyników z Wybrzeża, kolejnej mocnej sceny muzycznej. Występują tam między innymi Pancerne Rowery, w których psychodelicznym, a nie punkowym brzmieniu słychać już zapowiedź zespołu Apteka. Na zaproszenie Pancernych Rowerów pojawia się w Trójmieście także warszawska Praffdata. To mistrzowie improwizacji totalnej, szaleństwa nieprzypisywalnego do żadnego perelowskiego odłamu alternatywy.
Zanim ich występ przerwie milicja, do swojego performance włączają znaleziony na zapleczu portret Lenina. Praffdata powstaje w osiemdziesiątym czwartym roku w szkolnym ośrodku socjoterapii na Grochowie, czyli w tak zwanym sosie, szkole dla trudnej młodzieży. Ich występy to połączenie muzyki i wizualności. W grupie, oprócz między innymi Jarka Guły, znanego później z klubu Cedek, występują malarze, robiąc na scenie spontaniczne action painting. Praffdata występuje między innymi na akcjach przeciwko elektrowni atomowej w Żarnowcu. Jest obecna na RóbRege i na festiwalu Poza Kontrolą. Bierze też udział w akcjach za legalizacją marihuany. A to już Papa Dance, jeszcze w pierwotnym składzie, zanim muzycy pokłócili się. W osiemdziesiątym szóstym roku najsłynniejsza polska grupa disco synth-popowa, uchodząca moim zdaniem niesłusznie za synonim obciachu, już ze Stasiakiem i Joriadisem, który w latach dziewięćdziesiątych założy z kolei Human, grupa zajmuje trzecie miejsce w plebiscycie publiczności w Opolu. Nazywają się już wtedy Papa Dance New Sound. Autorem tekstu do ich hitu Najs Story jest Jan Sokół, ojciec znanego rapera.
Naj, naj, najpiękniejszą byłaś tam. Naj, naj, najwspanialej całowałaś. Płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon.
Dopiero w kontekście perelowskiego popu można zrozumieć fenomen, jakim jest wtedy scena niezależna. W drugiej połowie lat osiemdziesiątych występująca już nie tylko w Jarocinie, który zaczyna uchodzić za wręcz mainstreamowy. Dużo bardziej wolnościowe i artystyczne są festiwale Poza Kontrolą i RóbRege w Warszawie. Ten ostatni festiwal powstaje wokół klubu Hybrydy, z którego przenosi się do namiotu Intersalto. Szefem artystycznym jest Robert Brylewski, wspomaga go Paweł Kellner-Rozwadowski. Obok całej polskiej sceny niezależnej występują tam ofowcy z Europy, na przykład baskijskie Kortatu. Są też londyńscy poeci Rasta, jest Słoma ze swoimi bębnami, a za oprawę artystyczną odpowiadają różni artyści. Dla mnie to ważna impreza, jedna z pierwszych, na jakich byłem jako nastolatek.
Wolny naród musi być, wolny naród.
Wolny naród musi być, wolny naród.
W osiemdziesiątym szóstym roku ukazuje się drugi oficjalny album grupy Roberta Brylewskiego, Izraela, pod tytułem Nabij Faję. Na płycie oprócz utworu Wolny Naród jest także Solidarity in Dub, czyli jamajskie basy na cześć Solidarności, których oczywiście czepia się cenzura. W książce Kryzys w Babilonie, autobiografii wywiadzie przeprowadzonym przez Rafała Księżyka, Brylewski wspominał, że problemem jest także znak Wiktorii na okładce. Wydawca płyty, Paul Jazz, który przygarnął Rastafarian, wie, że z czegoś trzeba zrezygnować, więc Brylu zamienia Wiktorię w zwykłą dłoń. To, że podającą faję z marihuaną, jest już zbyt abstrakcyjne dla władzy.
Hej moi bracia, wyrzućcie na śmieci wszystkie strzykawki. Oddajcie je doktorom.
Izrael wzywa do wyrzucenia strzykawek, ponieważ heroina dziesiątkuje polskich niezależnych, tak jak tych zagranicznych. W osiemdziesiątym szóstym roku właśnie przez nią, przez heroinę, z Dezertera odchodzi pierwszy, wspaniały wokalista grupy Dariusz Hain, ksywa Skandal.
Ja, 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 ja jestem wredny leń! Ja, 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 ja jestem wredny leń!
W Jarocinie obok punków, skinów i hipisów obecni są też księża ewangelizujący młodzież, nawracający ją w trakcie rozmów na ulicy, odprawiający msze. Ta danina jest kościołowi składana regularnie i od samego początku istnienia festiwalu.
Księża w uniformach po dwóch patrolowali teren.
Pisało S B, posuwając się do absurdalnego stwierdzenia.
Można przyjąć tezę, że Kościół chce przygotować punków do walki z satanistami.
Piorunów rozbudził siłę w nim, miał przeznaczenie, walkę w okres swych dni.
Równie podejrzliwie S B traktuje monarowców, członków Monaru Marka Kotańskiego, którzy też działają w Jarocinie, gdzie oficjalnie obowiązuje prohibicja, ale narkotyki, także ciężkie, są tam obecne. Natomiast sami sataniści rzeczywiście dokonują profanacji na cmentarzu poprzez wyjęcie trumny z ziemi i podczas czarnej mszy zabijają psa. Odbija się to szerokim echem w Polsce, media coraz częściej piszą o satanistach.
Nie ma już słońca, horyzont ginie we mgle. Każdy wojownik zabić lub zginąć dziś chce, ginąc krzyk
To już Wilczy Pająk, później znani jako Wolf Spider, grają na pierwszej Metalmanii. Ten festiwal po prostu musiał powstać, dlatego że w Jarocinie metalowcy są tylko jedną z subkultur i wręcz opuszczają koncerty, kiedy kończą grać ich zespoły. W Katowicach za to mają swoje własne dwa dni i to w Spodku, czyli w wielkiej sali koncertowej. Byłem tam z kolegą na Metalmanii. Kolega chciał mi udowodnić wyższość metalu nad punkiem. Byliśmy dzieciakami, więc oczywiście pod opieką rodziców. Natomiast dyskusje, który gatunek muzyczny jest lepszy, są kluczowe dla lat osiemdziesiątych, kiedy muzyka wyzwala poważne emocje i poważne dyskusje światopoglądowe. Na pierwszej Metalmanii debiutuje także Vader.
Ja jednak widzę krew Boga. Ja ciągle widzę krew Boga. Ja dalej widzę krew Boga. Ja ciągle widzę krew Boga.
A to już Kult z pierwszego albumu, wydanego właśnie w osiemdziesiątym szóstym roku. Aż trudno uwierzyć, że Kazik Staszewski, który ze swoim Poland bierze udział w pierwszych koncertach alternatywnych końca lat siedemdziesiątych, musi tak długo czekać na płytę. Tak jednak działa socjalistyczny show biznes. Ciągłe braki, także materiału na winyle oraz polityka powodują, że zdobycie longplaya czy singla graniczy z cudem, trzeba stać w długich kolejkach.
Idzie ludzi tysiąc tysięcy, na jasną górę idzie, stoją ludzi tłumy wielkie i modlą się do rzeź.
Kazik, podobnie jak Brylewski, traktuje religię na tyle serio, żeby ją krytykować. Tyle, że Izrael proponował duchowość rasta zamiast katolicyzmu, a Kult krytykuje Wielki Babilon z charakterystycznym brzmieniem dęciaków, które wykorzystuje także supergrupa końca lat osiemdziesiątych Armia. Ale o tym już w kolejnym odcinku, a także o magazynie Pan.